No, cześć moi kochani, z tej strony MoRpHyUs i witam was w kolejnym odcinku z seven Days to Die. O nie, no znowu ten sam, ta sama lokacja. Kurczę, ile można, no. No trudno. Zrobię tą lokację z wami dzisiaj. E, a to z tego powodu, że e, robią mi się strzały, a właściwie już się zrobiły. I co dalej ja z tymi strzałami mam zrobić? Wytwórz Trader Pack Arrows. Ale empty bag potrzebujemy. Empty bag. Dwie liny i czterdzieści tego. O kurczę, dobra, ja se, sobie to zrobię w bazie. Z tego powodu, że w bazie mam całkiem, całkiem niemało, że tak powiem, tych bagów pustych. Znalezionych oczywiście, ale są. Momencik, trzeba tutaj pilnować węży. Tam jednego widzę dziada. Więc nie trafiłem. Kaput. Kaput. I kaput. Super. Strzałę zbieramy. Bo tu już używam żelaznych strzał teraz. Tam jeszcze jedno wężysko. Dobrze. Okej. Mamy to z głowy. W sumie jak to zniszczę parę sztuk, powinno być ten, na ten empty bag. Dwie liny, tak? No to zróbmy dwie liny. Raz. <clears throat> Dwa. Niech się robi ten empty bag. Przy okazji wchodząc do tradera zaliczymy jedno i drugie zadanie. Au. Dobranoc. O, winko ryżowe. To będzie się przyda na hordę.
To winko ryżowe. Ładnie staminę podnosi. Więc no, głupio by było tego nie zebrać. Ktoś się jeszcze tłucze od zewnątrz, czy tu u góry. Halo, dzień dobry. Pan tu nie stał, tylko spał, więc proszę spać dalej. Okej. Placek z dynią, jak miło. Dobre jedzonko. Zawsze w cenie, że tak ujmę. Halo. A panowie czego tu? Jeden z panów jest mi potrzebny do wykonania zadania. A nie, to ten pan mi był potrzebny do wykonania zadania. Okej. Tu już z głowy. Cyk. Headshot. Chadzia. Kurczę, no. Au. Gdzie moja strzała? Mm, no trudno. Przynajmniej troszkę kasy dodatkowej. O, już zdążył zniknąć. Strasznie szybko znikają te ci polegli. Ale okej, trudno. Cyk, cyk. Dzień dobry pani. O, warsztat sobie przeszukam. Fajnie. No. Nie idzie z dziadem na spokojnie porozmawiać. Te, ale zostaw mi to, kolego. To jest mój lód. Nie zgadzam się. <laughs> E, właśnie, kochani. Póki jeszcze oglądacie, e, chciałbym wam was poinformować o jednej takiej małej zmianie, która będzie e, właściwie już od jutra. Mianowicie chodzi o sobotnie odcinki, ponieważ live'y mam o dwudziestej, to postanowiłem, że w sobotę odcinki będę wrzucać w południe o dwunastej.
Dzięki czemu będziecie mieli troszkę więcej czasu na zapoznanie się z odcinkiem i ewentualny au, komentarz tego odcinka. Możemy ewentualnie wtedy ten odcinek nawet omówić na la-, w trakcie live'a. Tak? Więc... Uuu, to już aż tak. Dobra, to mogę zeskrapować, to mogę wyrzucić, to mogę wyrzucić, to też mogę wyrzucić. Eee, przepisy trader packa rób mi, proszę, bo prochu zostawić ja nie mogę. Brudna woda. Nie wiem, czy ja tej brudnej wody jeszcze tak potrzebuję, ale no niech będzie na razie przynajmniej. Jak już zwróciliście zapewne uwagę, nie zbieram w ogóle <clears throat> mięsa surowego. A to ze względu właśnie na to, że ja tego mięsa mam jakieś chore po prostu ilości w bazie i nie widzę powodu w ogóle, żeby go zbierać. Tym bardziej, że tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, aha, tędy nie, nie damy radę. Kurczę, dobra. Okej. Fajnie, trader pack już się zrobił. Więc gitarka. Kto mi się tu dobijał przed sekundą? O kurczę. Łuk. I lecimy z hedzikami. Bo tak. Bo tak trzeba. Okej. Tu można to przeszukać. Pusto. To jeszcze można przeszukać. Okej. Kolejny dzik. Ale tym razem tylko jeden tutaj. Z reguły tych dzików jest więcej. Dobra, nabiorę sobie wody. Eee, Okej. O, to mogę wyrzucić. Zgniłe mięso też nie jest mi niezbędne.
Okej, no to już dużo lepiej to wygląda, że tak ujmę. Tak, kawy nie zbieram nawet. Zobaczcie, kurczę, że tym razem ułożenie... Aha. Zombiaków jest nieco inne niż zazwyczaj. I dzięki temu yy, nie są te lokacje aż tak bardzo powtarzalne. Zobaczcie, że tutaj zawsze były zombiaki, a tym razem był tylko jeden wąż, nie? Co świadczy konkretnie o tym, że po prostu te zombiaki yy, au, inaczej się ustawiają podczas szabru. Tak samo tam zawsze był zombiak, a teraz go nie ma. <clears throat> Jest to ciekawa mechanika, według mnie. Leżeć. Yy, I okej, why not? Jestem za taką mechaniką nawet, bo przynajmniej te zadania, mimo tego, że znamy je już lokacje na pamięć, to nie powtarzają się tak często. Au! Oddawaj moją strzałę. Ty wredoto! Żeś mnie zakaził. Jak mogłeś? Brzydki, niedobry pies. Myślałem, że to niedźwiedź tam. No trudno. Węża poskromimy jak zwykle. Może gdzieś się tu znajdzie jakiś miodek, chociaż wątpię. No ale kto go tam wie. Nasza pani już tam stęka. Dobra, to sobie zjem. Jeszcze tu przeszukam. Czy jest coś, czego ja nie potrzebuję zbytnio? Eee, kamieni mogę się pozbyć, bo tego mam w bazie multum. Ej, dużo was tu. O, mamy dwa punkty. Expa. Znaczy rozwoju. Co oznacza nie mniej, ni więcej jak to, że udało się zdobyć poziom. Więc od razu e, w inteligencję siódmy poziom i następny poziom robimy sztygara. Od razu.
Dobra. Więc ja sobie tu, pozwólcie, pozbieram jeszcze to drewko. A jednak drewko dosyć potrzebne jest. Eee, Grace, Grace. Standardowo. Standardowe rozwiązanie na Grace biorę. Bo jednak to jest dzik, który ma naprawdę dużo expa i H P. Nie expa, tylko H P. A stąd mogę przy okazji od razu zabierać jej strzały z głowy. Pięknie. Z głowy. Zobaczcie, jak szybko poszło. O. Uuu, to mi się przyda. A nie przydadzą mi się kości. Wróć do handlarza, więc nawet nie będę się zastanawiać i przeszukiwać coś jeszcze po drodze, bo jak już widzicie, mam o, wszystko puste nawet po drodze. <clears throat> Jak widzicie, kochani, jestem zapełniony po uszy. A co za tym idzie? O, pigment nawet nie zbieram. Nawet nie próbuję zbierać. Eee, także widzimy się, kochani, u handlarza. Ok, moi drodzy, jestem u Jenny już, jak widzicie. I tak, zanim to odłożę to tutaj i odbiorę zadanie.
You're looking kinda rough. You now that you have some money to spend, we're running a ten percent off sale for the rest of the day.
Eee, sorry, ale bandaże mi bardziej przydatne. O! Aha! Eee, <clears throat> przedmioty. Trader Pack Arrows minus jeden, pięć ramen vegetarian i pięć green tea. Okej. Pokaż towary. No, zobaczcie. Dostałem to. Te zabawki jej posprzedawajmy.
Thanks for letting me take care of you.
I co, znikło?
Tell your friends.
Aha. A tego nie mogę też sprzedać, więc jest problem. Eee, eee. Dobra, zróbmy jeszcze transport.
You need some work? I had a good feeling about you.
Czy mogę przejrzeć towar?
Good luck.
Tego nie mogę sprzedać, no to bajo.
If I had a duke for every time someone was just looking.
Bajo bongo. Lecimy jeszcze szybciutko zrobić to jedno zadanie. Odzyska-, odzyskać zapasy musimy.
Więc ja tylko zostawię żarełko. Eee, pyk. Tej herbatki tu nie mogę zostawić, ale ona tu jest. Eee, tu mam miejsce na bandaże. No to, aha, i na sprzedaż graty są tutaj. No, mały zapas przedmiotów jest na sprzedaż, więc yy, kas, na kasę narzekać też nie będę. No i dobra, mamy kolejne, kolejną lokację. Ja już w tej lokacji chyba byłem. Jasne, że byłem. Ale i tak ją zrobimy wspólnie, bo dlaczego by nie? Jest całkiem niemało tu przeszukiwania. Nawet nie, nie patrzę, co tam dostaję, po prostu biorę. A jak będzie trzeba, no to wtedy w bazie będę się martwić tym, żeby to o, przeorać, przebrać i tak dalej. Dobra. Wino nie ma. Niestety tylko brudna woda i puste słoiki. Ja sobie je zamienię. Tak, mamy tu bandanę, która daje odporność na zimno i ciepło plus dwa. Jedno i drugie, ale ja jej nie będę używać ze względu na to, że ja w tej chwili już nie potrzebuję bandany, bo mam założone mm, jak to się nazywa? Cygaro, które sobie znalazłem, więc stwierdziłem, że skoro ceny mają być niższe, dzięki temu, że mam założone cygaro w zębach, no to stwierdziłem, że lepiej mieć chyba cygaro. Jakoś tak z reguły nie marzniemy. Znaczy się, moja postać nie marznie. Okej. Okay. Więc po co w ogóle tu zbierać tą bandanę? Au. Dobra, dobra, pusto. O. No niestety na stoliku z sushi nie było nic. Ale amunicja się przyda. Nie? Wow, ile piesków. Bogaty kolego byłeś.
Skoro tyle ochrony i tyle e, psiaków masz, no to raczej byłeś bogaty. Dobra, tu widzę chyba już nic nie ma. Wiem, że już dawno mogłem wrócić do handlarza, ale jeszcze chciałem wszystko tutaj sobie przeszukać, bo na chwilę obecną potrzeba mi aż sto tysięcy expa na poziom, a to jest bardzo dużo. Jak widzicie, nie zbiera się, w... zobaczcie, osiemdziesiąt pięć, czyli za to zadanie, za, za wyczyszczenie tej lokacji ja zdobyłem jedenaście raptem tysięcy expa. To jest, z jednej strony to jest dużo, ale biorąc pod uwagę, ile expa w tej chwili potrzebujemy, to jest mało. Bo ja potrzebuję kilkanaście nawet poziomów, żeby po pierwsze barter ulepszyć, e, na full, po drugie chcę jeszcze pójść w konstruktora na trzeci poziom, inżyniera na piąty, e, Kanabo chcę na full zrobić. E, tutaj chcę jeszcze Tenegashima zrobić, chociażby na jeden punkt, żeby mieć ten. No i cardio na full, czyli też siódmy poziom, tu mi brakuje trzech punktów na samo cardio. Więc no, jak widzicie, tych punktów naprawdę dużo trzeba. O, zawsze to exp. <clears throat> Biedny króliczek, ale niestety no jest to apokalipsa i w takim wypadku podejrzewam, że nawet wegetarianie prędzej czy później zaczęliby polować na zwierzęta, nie mając dostępu do, do innego jedzenia. Ja rozumiem, że rośliny rosną wszędzie i tak dalej, ale biorąc pod uwagę, że jest apokalipsa, nie ma możliwości zająć się polem na stałe, tak jak się to robi normalnie. A ludzie, ci z was, którzy mają pole czy ogródek w domu, to wie, wiecie, że na to trzeba naprawdę ogrom czasu poświęcić. Co za tym idzie, no albo, albo, albo byście się szykowali na wegetarianie, albo by się szykowali na obronę, albo na
So good job. I knew you could do it.
e, No. Albo na obronę by się szyk-, szykowali, albo po prostu na polowanie i jedzenie, tak? No, jedno z dwojga. I obstawiam, że przynajmniej większość z was, znaczy z tych we-, wegetarian, którzy by byli powiedzmy zmuszeni do, e, do, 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 do
I hope you get feeling better.
no, życia w apokalipsie. Właśnie zadanie jeszcze mi daj. To obstawiam, że prędzej czy później i tak by zaczęli po prostu polować i jeść mięso, bo nie mieliby zbytnio dużego wyjścia. Dobra, jeszcze raz, jeszcze zrobimy to.
You know? Okay, be careful and try not to get yourself killed.
Mam nadzieję, że to nie będzie zadanie z Grace. Nie. E, I mam nadzieję, że to nie będzie to zadanie z tym labiryntem, bo się pochlastam. Tam jest przetragiczne po prostu to zadanie z tym labiryntem bambusowym. Więc no cóż. Uważam dzisiejszy dzień za udany. E, I <clears throat> uważam, że naprawdę dobrze wyszło. Dwa zadania zrobione. Zapasu jedzenia mam tyle, że hej. Tu mi się jeszcze przetapia w obu piecach bruk, którego też już mam w sumie nie mało. Właśnie miałem wodę sobie zebrać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześćdziesiąt trzy wody. Eee, no, stratny jestem z wodą, ale okej. Ej, gdzie ja bym mógł tą wodę dać? Na razie niech sobie będzie tutaj. Również to. A kasa moja gdzie jest? Tutaj. Zobaczcie, mam jedenaście sześćset kasy, więc no, nie jest to mało. Tu nie ma tego, a tu jest. Pieczony jest ziemniak, zwęglone mięso, można to zjeść. Herbatkę jedną oczywiście się napiję. No i co, kochani, ja myślę, że dzisiejszy odcinek będzie na tyle. W dzisiejszym odcinku jeszcze wam tylko pokażę, zobaczcie, ja sobie tutaj cały czas powiększam tą dziurę. Chcę zrobić taką trzy na trzy wybitą, e, cały, całą brukiem. Trochę to zajmie, ale przynajmniej mam zajęcie po nocach.
I będę bro-, przenosić bazę na dół, tak? Żeby, żeby po prostu, no żeby po prostu mieć gdzie się bronić, tak? Bo jednak tutaj ten korytarzyk jest za wąski na trzy, na troje włazów i trochę słabo to wygląda. W każdym razie, moi drodzy, o, zestawy naprawcze. E, ja dzie-, ja wam dziękuję bardzo za uwagę. E, cieszę się, że, że wpadliście, że obejrzeliście do końca. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, wbijajcie na Discorda, zostawcie subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału. Pamiętajcie, że jutrzejszy odcinek będzie o godzinie dwunastej, a nie osiemnastej. No i oczywiście o godzinie dwudziestej koniecznie zajrzyjcie na live'a, także będzie się działo. Będziemy dalej kontynuować przygodę z Ravenhearst. Jejku, przepraszam. A co za tym idzie, no, będzie wesoło i ciekawie. Także nie zapomnijcie o łapkach w górę i